Witam Was, moi drodzy. Dziś doszło do mnie takie pytanie i postanowiłem je troszeczkę tutaj rozwinąć, ponieważ dotyczy praktycznie wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy mamy zęby, a jest to właśnie takie typowe pytanie, które dotyczy o zęby. Może tutaj je przeczytam. Witam Cię, szamanie. Chciałem Cię zapytać, ponieważ już od dłuższego czasu cały czas mam problemy. Ciągle pojawia się u mnie pruchnica. Próbowałem już troszeczkę tutaj dietą to rozwiązać, ale niestety za każdym razem, kiedy jakieś ognisko gdzieś mi dentysta wyleczy, to za chwilę znowu pojawia się gdzie indziej i tak dalej, i tak dalej. Boję się, że za niedługo stracę wszystkie zęby lub będę mieć we wszystkich zębach plomby. Co byś mi tutaj poradził? Dobrze, moi drodzy. To jest pytanie takie, które zagłębia się, właściwie zazębia, może tak to powiemy. To jest jak zębatka, która wchodzi jedno w drugie. Tutaj, jeżeli chodzi o to pytanie, ponieważ to nie jest pytanie, że na przykład możesz sobie zmienić pastę do zębów i będzie wszystko ok. Nie, nie, nie. Tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo złożone to pytanie i spróbuję Wam to teraz tak wszystko rozłożyć, żebyście mniej więcej mogli to sobie w głowie poukładać, jak to działa. Mianowicie, coś takiego jak flora bakteryjna, kiedyś było to popularne, czyli mówi się na to prawidłowo mikrobiom, to wszyscy praktycznie wiecie, że mamy coś takiego w jelitach. Ale mamy także coś takiego i tutaj właśnie w buzi. Dokładnie. Bakterie, pamiętajcie, że były już na tym świecie przed nami. Czyli kiedy my tutaj jeszcze się nie pojawiliśmy, to już były bakterie. One są bardziej wyewoluowane niż my. I ciągle potrafią dalej ewoluować, jak na przykład pokazuje to różnego rodzaju bakterie, tak zwane rezystentne, które się pojawiają, czyli już po prostu bakterie, które są odporne na przykład na różnego rodzaju substancje, którymi cały czas je częstowaliśmy i byliśmy zadowoleni, że one padają. One się po prostu na to uodporniły, czyli jak widać ich proces jest dużo, dużo szybszy niż nasz. Dlatego tak, pożywienie oczywiście bardzo ważna rzecz, ponieważ od pożywienia trzeba zacząć. Dieta niestety, ale bogata w węglowodany, to już może Wam się to znudzi już to słuchać cały czas, te węglowodany, ale tak niestety jest. Czyli chleby, bułeczki, ciasteczka, czekoladki, nie wiadomo co jeszcze, słodkie napoje.
Niestety bardzo mocno się przyczyniają do tego, że nasze zęby cierpią. W młodym wieku zęby potrafią jeszcze dobrze się tam zregenerować, także mniej więcej między 20 a 25 do 30 roku to mamy takich jak gdyby pomocników, można sobie wyobrazić, że oni tam cały czas te zęby odbudowują, a z drugiej strony oczywiście są ci wrogowie, którzy no te zęby cały czas niszczą, czyli po prostu złe bakterie, które się rozwijają przez to, że mamy zbyt dużo cukrów w diecie. I wystarczy, że sobie popijemy coś słodkiego i one już tam pracują i już po prostu rozbijają te zęby na małe kawałeczki, a druga strona znowu musi to naprawiać. Jednak z wiekiem, podobnie jak i to u ludzi bywa, ci pracownicy, którzy naprawiają te zęby, stają się jak gdyby coraz bardziej słabsi, nie chce im się i tak dalej, i tak dalej. I ten proces zaczyna słabnąć. Czyli po prostu tutaj odbudowa zanika, a niestety rozbijanie coraz bardziej się zwiększa i te zęby będą cierpieć coraz bardziej, jeżeli nie zmienimy naszego stylu życia. Czyli mniej węglowodanów, to jest pierwsza sprawa i to dotyczy się nie tylko i wyłącznie zębów, ponieważ przejdziemy od razu do punktu drugiego. Nasze jelita również są odpowiedzialne za zęby. To może teraz kogoś zdziwić, ale tak jest. Dlaczego? Ponieważ kiedy dostarczamy złych pokarmów do naszych jelit, to niestety tam też się rozwija zła flora, czyli mikrobiom bakteryjny, ten patogenny, który uszkadza nasze jelita. Kiedy nasze jelita zostają uszkodzone, zmniejsza się wchłanialność w naszych jelitach. Efektem tego jest to, że ty na przykład sobie suplementujesz jakieś mega fajne, drogie suplementy, a tak naprawdę taki ułamek tylko ich się wchłonie, ponieważ twoje jelita nie są w stanie wchłaniać substancji, które im dostarczasz. I kiedy masz złą dietę, bogatą w te cukry, no to wiadomo, że będzie coraz gorzej to wchłanianie w tych jelitach. I ty będziesz dostarczać różnych witamin w pigułeczkach i tak dalej, ale one się nie będą wchłaniać, ponieważ twoje jelita, no niestety, ale nie są takie, jak powinny być. Co się bezpośrednio przekłada na to, ponieważ zęby są żywe, to jest jak gdyby żywa kość i każda kość w naszym ciele też jest żywa i zęby budują się jak gdyby po prostu ze wszystkich składników odżywczych, które my im dostarczamy. Jeżeli te jelita wchłaniają ich coraz mniej, no to wiadomo, że te zęby będą cierpieć, nie będą mogły się odbudowywać, bo nie mają z czego się odbudowywać. Pamiętajcie, że pierwsze objawy pokazują się na zębach, ale zaraz za nimi mamy dużo więcej kości w naszym organizmie. I później się kłania osteoporoza, zwyrodnienia jakieś stawów i tego typu rzeczy, to zaraz idzie przeważnie w parze. Zęby są jedyną kością, którą my możemy zobaczyć o tak sobie po prostu w lustrze.
Ale reszty nie zobaczymy. A to, co się dzieje z resztą, to bardzo często odzwierciedlają właśnie zęby. Kiedy zęby są osłabione, to i cała reszta kości jest osłabiona. I później nagle ktoś idzie, przewróci się i powie, no, złamałem biodro. Jednak bardzo często dochodzi do takiej patogennej sytuacji, że to nie dlatego, że się przewróciłeś, że się o coś potknąłeś, że ci się biodro złamało, tylko to biodro już się złamało, nim się potknąłeś i dlatego upadłeś. To są sytuacje prawdziwe w życiu, że ktoś sobie idzie i nagle mu się złamie biodro, bo kości są tak słabe, tak osłabione. I niestety tak to wygląda. Również tą całą teorię tego jedzenia, tego wszystkiego podparł Weston Price. On jeździł kiedyś po różnych krajach, właśnie w te dzikie tereny i obserwował ludzi, którzy po prostu tam żyli, jak się odżywiali i tak dalej. I oni nie myli tam zębów praktycznie wcale. My dzisiaj higiena, myjemy ząbki rano, wieczór, południe. Niektórzy może nawet jeszcze więcej myją. Tam nie myli zębów, ale mieli całkiem inną dietę. Mieli dietę taką naturalną, gdzie tam jedli jakieś korzonki ziół, jakiś tam owoc, jakieś mięsa, prawdziwe mleko takie jeszcze z tym Masai, no to nawet mleko jeszcze, wiecie, no, z czym piją i tak dalej. Tam jest całkiem coś innego. I te zęby u nich wszystkich były tip-top. Oczywiście mieli nalot kamienia, ale pod tym kamieniem ząbki były zdrowutkie. Nic im po prostu nie było. I oni nie myli zębów. To miejcie cały czas na uwadze. Także tutaj pokazuje to wyraźnie, że jedzenie jest bardzo ważne. Druga rzecz, jeżeli już jesteśmy przy jedzeniu, to też jakie jedzenie. Jeżeli my dostarczamy do naszego organizmu cały czas papki, których nie musimy gryźć, pamiętaj, co już powtarzałem wiele razy, używaj albo strać. Struktury kości, wszystkich kości też i w ciele, się osłabiają, jeżeli nie są używane. Dlatego u astronautów na przykład, którzy nie mieli grawitacji, byli u góry, zauważono zaawansowaną osteoporozę, gdy wrócili, ponieważ ich kości nie były w użyciu, bo sobie tam latali w powietrzu cały czas. I podobnie jest z zębami. Jeżeli my będziemy cały czas papki jedli, nie będziemy nic gryźć, to te zęby będą coraz słabsze. I to był właśnie też bardzo ważny punkt, który Weston Price właśnie zauważył w tym wszystkim, że oni gryźli. Cały czas mieli jakieś twarde korzenie, które musieli przerzuć, jakieś, nie wiem, twarde mięso, które gryźli tam.
I to jest bardzo ważny punkt, to gryzienie. Ponieważ struktury kości są jak gdyby jak mała gąbeczka. Kiedy ty gryziesz, ta gąbeczka się ściska i tam następują takie mikrouszkodzenia w tym całym zębie. Ale dzięki tym mikrouszkodzeniom te zęby stają się mocniejsze, ponieważ one te mikrouszkodzenia reperują w środku. I przez to ta cała struktura staje się coraz silniejsza. I tu można było zauważyć również mnichów na przykład, którzy przez cały trening swojego życia cały czas trenowali, trenowali, trenowali i w pewnym momencie potrafili stanąć na jednym palcu. Że cały ciężar ciała opierał się na jednym palcu. Praktycznie, no, eksperci mówili, to jest prawie że niemożliwe, ponieważ ten palec nigdy nie powinien wytrzymać takiego nacisku, że ktoś sobie o tak na nim będzie stał. On się powinien po prostu złamać. Ale się nie złamał, ponieważ trening cały czas, te ciężary, które na nim tutaj były, tak wzmocniły te kości, że one to bez problemu wytrzymały. Podobnie jest tutaj niestety z zębami. Kolejna rzecz. Czy masz odpowiedni poziom witaminy D3? Ponieważ żeby zachować dobre, zdrowe zęby, musisz mieć poziom gdzieś tak w okolicach 100. I teraz, kiedy dochodzisz do tego poziomu, bardzo często ludzie robią taki mały błąd. Zamiast ciut ewentualnie zmniejszyć dawkę, jeżeli brali więcej, żeby dojść do tego poziomu i później to obserwować, jaką dawkę trzeba będzie sobie ustalić, to niektórzy przestają, mówią, a super, fajnie, mam pięknie. Bywają sytuacje, że niekiedy w 2-3 tygodniach dalej poziom wraca z powrotem na 30, tak spada w dół. Ponieważ no, nie był dalej uzupełniany. I to jest poważny błąd, ponieważ kiedy mamy za mało witaminy D3, wapno, które jest potrzebne właśnie do budowy kości, no nie będzie się dobrze wchłaniać. Nie będziemy mieli witaminy K2MK7, która jest odpowiedzialna za wyciąganie tego wapna i dostarczanie go do kości tam, gdzie jest potrzebny. Również będziemy mieli problem. Nie będziemy mieli magnezu w diecie lub będziemy go mieli za mało, bo z diety to już go dzisiaj ciężko wyciągnąć, szczególnie przy całym stresie, który nas otacza. To jest praktycznie, że niemożliwe, bo magnez to jest takie coś, wiecie, mamy stres i magnezu nie ma. Jest momentalnie od razu wypalony. Tak się szybko zużywa w organizmie. I kiedy go nie będziemy mieli, to również nam się to wapno nie wbuduje w te kości i będziemy mieli problem, ponieważ kości będą coraz słabsze. Także D3, K2MK7, magnez, to jest taka podstawa, jeżeli chodzi o to. Jedzenie bez węglowodanów, dieta low carb, coś w tym stylu, keto, czy nawet i ten carnivore, obojętnie co, mniej węglowodanów po prostu ładować w siebie.
Pasty, które używasz do zębów, również mają duże znaczenie. Szukać naturalnych, szczególnie bez tego lauryl sulfat, bo to jest środek do mycia maszyn, tak naprawdę, który też jest w szamponach do włosów i w ogóle nie powinien się tam znaleźć, ponieważ on kosi niesamowicie mocno bakterie wszystkie w naszej jamie ustnej, a my potrzebujemy tam też ich tych pozytywnych bakterii. Kiedy ich nie ma, bo zastępuje je bakterie, które lubią cukier i tak dalej, to wiadomo, że będziemy mieli problemy. Woda, pH, jakie ma pH, też trzeba patrzeć na to. Najlepiej alkaliczną wodę sobie serwować od czasu do czasu, czy jeżeli masz taką możliwość, to nawet więcej jej pić, tej wody alkalicznej, żeby też nie było cały czas tego zakwaszenia organizmu, ponieważ to też będzie wyciągało tutaj z ciebie niestety wapno, że tak powiem, z kości, które jest potrzebne, żeby to pH cały czas stabilizować w twoim organizmie. I też kiedy masz bardzo dużo węglowodanów, twój organizm ulegnie zakwaszeniu, co teoretycznie jest niemożliwe, bo pH krwi musi się trzymać na jednym poziomie, ale pamiętajcie, że organizm to cały czas musi buforować. Jeżeli my jemy cały czas kwaśne rzeczy, i to nie, że kwaśne w smaku, bo niestety, ale słodycze są słodkie, ale zakwaszają nas organizm, to organizm będzie cały czas wyciągać po prostu to wapno z tych kości, po to, żeby ten poziom utrzymać, bo jedno małe zachwianie pH w krwi i nie ma nas. Do widzenia. Koniec. Dlatego organizm musi cały czas tego pilnować. Skądś musi te środki brać, więc skąd to bierze? Z kości. I tu też właśnie osteoporoza, słabe zęby, tego typu rzeczy. Także to też musicie mieć na uwadze. Gryzienie, pamiętajcie o gryzieniu. Ostatnia rzecz, którą ludzie też mocno zachwalają. Jednak tutaj Wam niczego nie polecę, ponieważ nie orientowałem się jeszcze w tej sytuacji. To jest efektywne mikroorganizmy, tak zwane EM-y. Wiem, że niektórzy stosują nawet po kilka razy dziennie, są specjalne EM-y, które mają te certyfikaty do spożycia i tak dalej. Coś takiego było w Bokashi bodajże. To jest takie wiadro kompostowe, to jest specjalnie zrobione, gdzie się tam kompostuje różne resztki, tam z dołu spływa to i tak dalej. Tam jest bardzo dużo efektywnych mikroorganizmów. Z czegoś na przykład wiem, że coś takiego jest, ale wiem, że są też inne produkty, które mają certyfikaty do spożycia. Musicie sami sobie popatrzeć, jeżeli Was to interesuje. I biorą i mają tę buteleczkę z atomizerem i pszt, od czasu do czasu do buzi. Dostarczają tych efektywnych mikroorganizmów tutaj, po to, żeby właśnie wspomagać tę całą florę bakteryjną w jamie ustnej, dzięki czemu również nasze zęby będą dużo, dużo lepsze, bardziej odbudowane. Bor również tutaj, krzem również tutaj, nad tym się warto też pochylić. To są właśnie wszystkie takie rzeczy, które są odpowiedzialne za nasze zęby. Jednak pamiętajcie, że na pierwszym miejscu zawsze będzie stało jedzenie. Bo nawet kiedy dostarczysz te wszystkie suplementy, a ty dalej będziesz jeść śmieci, to pamiętaj, że twoje jelita tego nie wchłoną i większość pójdzie przez toaletę dalej. Czyli twoje ciężko zarobione pieniądze, które wydałeś na suplementy, No niestety, ale przelecą przez ciebie i polecą ahoj w siną dal do morza. I na tym się to skończy z tymi całymi suplementami, bo jelita nie będą w stanie tego przyjąć. Także no, to tutaj trzeba o tym pamiętać. Polecałem też Wam kiedyś preparaty, które odbudowują florę jelitową, na przykład jak narinę i tak dalej. Tutaj można się też z tym wspomóc, ale jeżeli nie zmienicie diety swojego jedzenia, to jak to mówiła kiedyś taka pani, która mnie uczyła języka polskiego i ktoś ją zapytał, czy może poprawić sobie dwóje na tróje. Pani tak na niego popatrzyła i powiedziała: marne szanse. <laughs> Także no, wtedy będą marne szanse, <laughs> że to się w ogóle uda. Pożywienie numer 1, cała reszta potem idzie za tym. Moje ząbki na razie zdrowe, wszystkie posiadam, ani jeden jeszcze na razie nie wypadł, chociaż raz było blisko, bo gdzieś tam coś robiłem, no i coś tam nie wyszło i później mi tak ząbek cały latał jeden, ale na szczęście sam się znowu <laughs> tam zaczepił z powrotem i dalej żyje, bo inaczej już bym mógł bilety kasować. <laughs> Bo bym jednego mi brakował. Zdarzają się takie sytuacje w życiu, ale jeżeli chodzi o to, wszystko jest całe zdrowe. Dentysty nie widziałem kilkanaście lat, jak na razie. I wszystko jest ok. Da się? Da się. <laughs> Także pastę do zębów też możecie sami zrobić. O tym też filmy wam robiłem. Chyba 3 filmy są na różnego rodzaju pasty do zębów, które samemu w domu można sobie zrobić, których ja też używam. No i tyle, co chciałem wam przekazać. Także pamiętajcie jeszcze na koniec o konkursie, który tutaj teraz cały czas trwa. Jeżeli cokolwiek potrzebujecie z produktów, które my często polecamy, to akurat te produkty, które biorą udział w konkursie, macie wszystkie zalinkowane w opisie tego filmu. Teraz przy zestawach z tych małych absorberów, jeszcze biorąc sobie taki zestaw, możecie sobie dopisać poproszę o złoty albo tylko złoty absorber i konkurs szamanem sobie dopisać, bo teraz jest takie coś, że tam do wyczerpania zapasów, no do świąt, do Mikołaja, coś tak mniej więcej w tym stylu, jest taka akcja, że po prostu ten zwykły biały absorber dostajecie, zamiast niego dostajecie złoty, nawet do wszystkich zestawów, które będziecie brali z absorberami, który jest oczywiście dużo, dużo więcej warty, dopóki się zapasy nie skończą, to tak jest, także wpiszcie sobie w uwagach do zamówienia złoty absorber i konkurs szamanem. Tam sobie wpiszcie w to wszystko. I co? I do 24 grudnia zostawcie nam jakąś historię na temat produktu, który zakupiliście, jakąś fajną, cokolwiek wam do głowy przyjdzie, jakąś śmieszną. My najlepszą historię 24 grudnia będziemy wybierać i ten ktoś otrzyma bon na 15 tysięcy złotych do tego sklepu. Także ja wam życzę wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!